Dzisiaj zajmę się chińską książką o tytule Sztuka Wojny. Koncepcje i zasady, które są w niej zawarte, nie odnoszą się tylko do prowadzenia wojny w sensie militarnym, gdzie jedna armia walczy z drugą. Opisane sposoby pokonania przeciwnika można odnieść do wielu sfer życia, na przykład do rywalizacji sportowej czy biznesowej. Mecz dwóch drużyn, mówiąc w przenośni, może być taką małą wojenką. Jedna drużyna chce wygrać z drugą, obie mają swoich zawodników, swoje atuty, treningi, ustawienie, no i rywalizują ze sobą. Czasem jednak jest tak, że jedna z drużyn na papierze wydaje się lepsza. Na przykład w szkole starsza klasa jest silniejsza i szybsza i gra z młodszą klasą, która wydaje się nie mieć szans. Jak zatem ci słabsi mają pokonać tych silniejszych? Mają na to szansę, wykorzystując metody opisane w książce Sztuka Wojny. Przedstawię teraz 5 metod, które mogą pomóc pokonać silniejszego przeciwnika i odniosę je do rywalizacji sportowej. Każdy człowiek ma jakieś cechy charakteru. Jeden jest uczciwy, przez co gra czysto, jeden jest drażliwy, przez co czasami działa pochopnie, jeden jest bardzo uczuciowy, przez co kocha innych ludzi. Pewne cechy charakteru niektórych zawodników można wykorzystać przeciwko nim samym. Uczciwego można łatwo zhańbić, drażliwego można łatwo obrazić i rozdrażnić, a temu uczuciowemu i kochającemu innych można dołożyć zmartwień, przez co przeciwnik wpadnie w złość i zrobi coś nie do końca przemyślanego. Zatem niektóre z cech charakteru rywala, odpowiednio wykorzystane przeciw niemu, mogą dać ci szansę na zwycięstwo. Metoda numer 1. Wypatruj cech charakteru przeciwnika i wykorzystaj je przeciw niemu. Jeśli cały czas stosujesz tylko jedną taktykę, to wiele razy zwycięstw nie odniesiesz. Każda zmiana strategii gry, przykładowo raz atak z lewej, raz z prawej, raz małą, a raz dużą ilością zawodników, utrudnia przeciwnikowi rozpoznanie waszych ruchów. Każda koncepcja z czasem przestanie się sprawdzać, dlatego należy ją zmieniać zarówno w trakcie trwania jednej rozgrywki, jak i na przestrzeni wielu różnych meczów. Bądź nieprzewidywalny, zmieniaj strategię, nie stosuj zawsze tego samego. To właśnie metoda numer 2. Kolejna metoda najbardziej odnosi się do trenera, kapitana drużyny czy innych dobrych zawodników, którzy są takimi nieoficjalnymi liderami. Chodzi o to, że w każdej drużynie są osoby, które nadają jej tempo, dynamikę oraz podnoszą lub obniżają morale wszystkich zawodników. Morale to nic innego jak wiara w siebie, w kolegów i w zwycięstwo. Zarówno dobre, jak i złe morale widać w każdej drużynie. Wystarczy zobaczyć, jak zawodnicy odnoszą się do siebie.
Szary, przeciętny zawodnik bezpośrednio nie kształtuje atmosfery w drużynie. Atmosferę tworzą głównie jej liderzy, a jak zaczynają obwiniać innych za niepowodzenia, to z tego miejsca już bardzo blisko do klęski. Do zwycięstwa zawsze przybliża wzajemne wsparcie. Metoda numer 3. Bez względu na okoliczności utrzymuj jak najlepsze morale w drużynie, czyli atmosferę. Czasami jest tak, że drużyna, pomimo tego, że jest słabsza, to ma jakiegoś mocnego zawodnika, którego silniejsi przeciwnicy się obawiają i dostosowują swoją grę tak, aby w trakcie meczu go unieszkodliwić. Jeśli na kilka dni czy tygodni przed meczem silniejsi dowiedzieliby się, że ten zawodnik nie zagra, bo na przykład odniósł kontuzję albo gdzieś wyjeżdża, to mogliby pomyśleć, że nie muszą się specjalnie przygotowywać, że zwycięstwo mają już w kieszeni, dlatego mogą sobie ostro poimprezować dzień przed meczem. Jednak ten mocny zawodnik ostatecznie zagra w meczu, a silniejsza drużyna nie jest na taki wariant przygotowana. Wszelkie plotki i insynuacje mają miejsce szczególnie w zawodowym sporcie, gdzie jeszcze podsycają je dziennikarze i do ostatniej chwili nie wiadomo, kto w jakim składzie zagra. Nie oceniam tej metody pod kątem moralnym. Twoje sumienie podpowie ci, czy warto jej użyć. Metoda numer 4. Zdestabilizuj i zaskocz przeciwnika. Czasami jest tak, że splot pewnych wydarzeń, szczęścia czy zastosowania poprzednich zasad doprowadza do tego, że drużyna słabsza wychodzi na prowadzenie. Jakimś cudem ci słabsi pierwsi strzelili gola czy zdobyli jakąś punktową przewagę. To już takie małe zwycięstwo, które można i należy wykorzystać, zanim przeciwnik się zreorganizuje i pozbiera. Możliwe są dwie opcje. Albo schodzisz do obrony, bo łatwiej bronić się niż atakować i dowozisz taki wynik do końca meczu, albo idziesz za ciosem, dopóki przeciwnik jest w szoku, nie wie jak do tego wszystkiego doszło i zaczął powoli wątpić w swoją wygraną. Gdy zdobywasz małą przewagę, wykorzystaj ją do całkowitego zwycięstwa. Jeśli nie zmienisz nic, dasz przeciwnikowi czas i szansę na wyciągnięcie wniosków i spokojne odrobienie strat. Metoda numer 5. Natychmiast wykorzystaj każde odniesione, najdrobniejsze zwycięstwo do obrony wyniku lub do dobicia przeciwnika. Te metody dają szansę na pokonanie silniejszego, ale oczywiście nie wszystkie odniesiesz do każdej sytuacji. Ich zastosowanie nie jest też łatwe, bo przeciwnik jest czujny i też może je stosować przeciw nam. Gdyby to było takie proste, to słabsi częściej pokonywaliby silniejszych, a to jednak należy do rzadkości. Metody wojskowe zawarte w sztuce wojny można odnieść do sportu, także e-sportu, do prowadzenia biznesu czy do życia osobistego. W samej książce tych metod jest o wiele więcej. Oczywiście link do niej znajdziesz w opisie pod filmem.